Kiedyś szedłem tamtą skarpką. A dzisiaj sobie myślę, pójdę tutaj z tej strony potoczka. I tak idę, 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 się rozglądam. I tam jest <laughs> petarda. Mocny, widać ciemny. Jest, się udał. Ale wyłożony na widoku. Ja nie mogę, ale kloc. On tu leży, ja nie mogę, ile tu się chodziło. Ale piękny. Bym sobie myślał, że duży raczej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, OSIEMNASTAK by był. Dziewiątka. Ale wyłożony pięknie. No to leży tu od lutego jak nic. Masakra. Ale przepiękny. Trzy i pół kilo ma leciutko. Ojejku. No, róża już odeszła, wszystko. Perełka. Jeszcze na ten czas. Ale korona. Jest pięknota. A tam chodziłem z drugiej strony. No poszczęściło znowu dzisiaj mega dzień. Mamy tą petardę. I tam jeszcze słońce podświetla widlicę. Znowu lewy. Piękny. No w porównaniu do tamtego to dzidziuś. Super. Dzionek wszedł. No mamy dwudziestego. No mega. No farci nie znowu dwa. Już jest dobrze, jeszcze nie koniec. Jak co, to się jeszcze widzimy. Piękne. Idę po tym lasku. Sobie myślę, przejdę do tych sosen zobaczyć, co tu jest grane. No i tak idę.
Się rozglądam. I taki widok przed oczami. Jest petarda. Piękny. Raczej nie do pary do zabawy. Ale ciemny, mocny. Ale piękny. Jest, udał się. Ale mocny. Ojejku. No długo leży. Tak, tamten na czwóreczkę. O, korona piękna. I tak czekał. Piękny zrzucik. Ale jeszcze o tej porze, że się trafi takie oto niezły fart. Piękny.